Każdy posiadacz samochodu osobowego jest zobligowany do posiadania ubezpieczenia komunikacyjnego. Mam dzisiaj dla Was bardzo fajną ofertę od firmy MUBI. Każdy z Was będzie mógł otrzymać nie dość, że bardzo fajną ofertę na ubezpieczenie, dużo niższą niż u konkurencji, to dodatkowo otrzymacie 150 zł zwrotu. Pokażę Wam dzisiaj, jak do tego podejść, jak to zrobić, aby otrzymać ten zwrot 150 zł. Link, dzięki któremu będziecie mogli zalogować się do przeglądarki MUBI, aby pobrać swój bon na 150 zł, znajdziecie w opisie pod tym filmem, jak również zostanie on zamieszczony w treści tego filmu. To zaczynamy. Po pierwsze musicie skopiować link, który znajduje się pod tym filmem. Następnie wchodzicie w przeglądarkę internetową. W pasku wpisujecie link skopiowany z poniższego filmu. Otworzy Wam się strona porównywarki ubezpieczeń firmy MUBI i macie tutaj już informację o tym, że bon jest dla Was aktywowany o wartości 150 zł. Kolejną rzeczą, którą musicie zrobić, to wypełnić dane swojego samochodu. Wszystko po kolei. Polecam również, aby wprowadzić swój numer PESEL. W tym momencie aplikacja sprawdzi Was w bazie danych, czy macie jakieś kolizje zarejestrowane, czy nie macie. I w to ubezpieczenie, które Wam się wyświetli, będzie w tym momencie już jak najbardziej adekwatne do stanu rzeczy. Następnie, jeżeli wybierzecie już swój samochód, to możemy zrobić jakiś przykładowy. Załóżmy, że będzie to jakiś tam Peugeot 308 w dieselku z silnikiem 1.6, obojętnie który. Wybieramy start ubezpieczenia. Przykładowo będzie to ubezpieczenie, które zaczyna się w kolejnym tygodniu. Przechodzimy dalej. Wpisujemy stan licznika, ile aktualnie mamy przejechane kilometrów. Musimy podać przybliżoną wartość kilometrów, które chcemy pokonać w ciągu roku. Wpisujemy datę pierwszej rejestracji naszego samochodu. Podajemy, od kiedy jesteśmy właścicielem tego samochodu. Miejsce pierwszej rejestracji. Numer rejestracyjny, oczywiście warto go podać.
Ja tego numeru nie będę podawał, bo wybieram jakiś tam pierwszy, lepszy samochód. Podajemy samo miejsce, gdzie samochód będzie parkowany. Jeżeli użytkujecie samochód dłużej niż jeden miesiąc za granicą, należy wtedy wybrać opcję tak. Następnie wybieracie poprzedniego ubezpieczyciela i przechodzicie dalej. I to jest to, o czym Wam mówiłem. Należy podać swoje dane. Jeżeli je podacie, będziecie mieli dokładnie obliczoną składkę. Ja tych danych tutaj nie będę wpisywał. Zobaczymy, co nam się wyświetli. Trzeba jeszcze podać datę urodzenia, informację, kiedy uzyskaliście prawo jazdy, kod pocztowy. No musicie podać, czy były szkody, czy nie. U mnie nie było, także wpisujemy, że nie. Numer telefonu oraz adres mailowy. Klikamy w kalkuluj i w tym momencie nasza polisa jest obliczana.
Jak widzicie, ilość dostępnych ubezpieczycieli na tej platformie jest bardzo duża, także jest naprawdę z czego wybierać. Macie tutaj podane różne oferty, różne możliwości ubezpieczeń. Nawet są takie za 399 zł, plus do tego bonus 150 zł, czyli tak na dobrą sprawę po wykupieniu tego ubezpieczenia będziecie mieli polisę za 250 zł. Także naprawdę warto jest skorzystać z tej oferty. Oferta kończy się pod koniec stycznia 2022 roku, czyli macie jeszcze jakieś 2 miesiące na wykorzystanie tego bonu. Co będzie dalej? Czy dalej firma MUBI będzie oferowała takie promocyjne rozwiązania, czy nie? Tego nie wiem. Zobaczymy. Czas pokaże. Na chwilę obecną, jeżeli macie potrzebę ubezpieczyć samochód, zróbcie to jak najszybciej. Możecie samochód ubezpieczyć dużo wcześniej, nie musicie tego robić powiedzmy tydzień czy 2 tygodnie przed wygaśnięciem poprzedniej polisy ubezpieczeniowej. Możecie to również zrobić, jeżeli polisa Wam się kończy, załóżmy w przyszłym roku, może to być i nawet połowa przyszłego roku. Takie ubezpieczenie będziecie mieli zagwarantowane już tą ceną i zaklepane. To tyle. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał, że skorzystacie z tej oferty, bo naprawdę warto. I polecam się. Kliknijcie łapkę w górę, polubcie kanał. Do następnego, do usłyszenia.